Mizmor Kuf Kaf Hej. Mizmor, psalm, pieśń, Kuf sto, Kaf dwadzieścia, Hej pięć. A więc psalm sto dwudziesty piąty, werset drugi, czyli bejt. Literka bet oznacza dwa. Werset drugi. Jeruszalaim, Harim Saviflach. Jerozolima, góry Sawiw otaczają Lach ją. Wa Adonai Sawiw Leamo, a Pan, Judhej Waw Hej, tutaj pada imię Boże, otacza swój lud, Leamo. Meatta od teraz veat olam i na wieki. Jeruszalaim, Harim Sawiw Lach, Wa Adonai, Judhej Waw Hej, Sawiw Leamo, Meatta veat olam. Zdjęcie Góry Oliwnej i tłumaczenie Biblii Tysiąclecia. Góry otaczają Jeruzalem, tak Pan otacza swój lud i teraz i na wieki. B T oznacza Biblię Tysiąclecia. Góra Oliwna po hebrajsku Har Hazeitim, Har to góra, Zeitim oliwna. Góra Oliwna leży na wschodnim krańcu Jerozolimy i oddziela miasto od pustyni judzkiej. Ze zbocza góry, jest wyższa od wzgórza świątynnego, rozpościera się rozległy widok na święte miasto Jerozolimę z charakterystyczną złotą kopułą na skale. Od Starego Miasta i Ofelu oddziela je dolina Cedronu. Zajt, czyli oliwka albo drzewo oliwne. Zajt, Zain, Jud, Taf. Septuaginta. Ore kuklo autes kai Kyrios kuklo tu lau autu. Apo tu nun kai heos tus aionos. Ore, góry, kuklo, otaczające, to w zasadzie jest rzeczownik, autes, czyli ją, kai Kyrios kuklo tu lau autu, tak Pan otaczający lau, lud autu swój, apo tu nun, od teraz, kai heos tu aionos, na wieki i na wieki, kai i na wieki. Teraz mamy tekst aramejski, czyli Targum. Jerusalem Turaja Hazor Hazor Dilach.
Umemra Adonai Hazor Hazor Leamech Min Haszta Ve'at Alma. A więc Jeruszalem, czyli Jerozolima, Turaja góry, Hazor Hazor Dilach otaczają ją. Umemra i słowo Pana Hazor Hazor Leamech otacza swój lud. Min Haszta od teraz Ve'at Alma i na wieki. Memra jest tutaj słowo, jest synonimem samego Boga. Tak często pojawia się w targumach słowo memra jako słowo. King James Version. As the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is round about his people, from henceforth even forever. Ha Jerusalem montes in circuitu eius, et Dominus in circuitu populi sui, a modo et usque in aeternum. A więc Wulgata, tłumaczenie na łacinę. Oczywiście pracę nad Wulgatą ogromną wykonał święty Hieronim, który ten obrazek właśnie jego przedstawia. Montes to góry.
Yerushalayim harim saviv lach, Adonai saviv le'amo, me'ata ve'ad olam, me'ata ve'ad olam. Yerushalayim harim saviv lach, Adonai saviv le'amo, me'ata ve'ad olam, me'ata ve'ad olam.